Siemacie ludzie. Witam was w odcinku poświęconym grze Ostatnie wakacje Alexa. Fajnie, że napisy są bardzo czytelne. Znowu się nie wyspałem. Kolejny piękny wakacyjny dzień, który można spędzić na mieście. Jesteś szczęśliwy. Co? Jesteś szczęściarzem, Alex. Jestem umówiony z Lucy na 15. Bilety do kina kupione. Oj tak. Alex, Alex, śniadanie czeka. Tak, mamo. Już wstałem. Zaraz zejdę. Dobrze. Okej. To jest nasza mama. Co chcesz na śniadanie? Grzanka? Standard? Standard? Co to standard? Smaczne to? Nie, mamo, dziękuję. Dzisiaj idę na spotkanie z Lucy i zjem na mieście. Umówiliśmy się do kina. Znowu zamierzasz wyjść? Wczoraj wróciłeś o... Kropka, kropka, kropka. Tak, wiem, przepraszam, ale są wakacje. Mam sporo czasu. Tak, kropka, kropka, kropka. Są wakacje. Dlatego dzisiaj pojedziesz do babci. Dawno u niej nie byłeś, a ona z chęcią ciebie zobaczy. Kropka, kropka, kropka. Co? Zrozum, kochanie, babcia zadzwoniła dzisiaj i powiedziała, że się za nami tęskniła. Wiesz, jaka ona jest. Starsza, chorobliwa kobieta z manią wyższości i lekkim urazem psychicznym. Najlepiej czuje się u siebie, nie może przyjechać. Dlaczego mi to robicie? Dlaczego zawsze ja muszę tam jeździć? Przecież miło wspominać tamte wakacje. Sam opowiadałeś nam, jak się doskonale bawiłeś w jej domu. Ale to było 10 lat temu. Wow, to ile teraz mamy? Teraz już mnie nie możecie zmusić, żebym pojechał, żebym tam jechał. Teraz tego nie wspominam tak dobrze. Wiesz, czym ona mnie karmiła? A jej dom przecież to... Kropka, kropka, kropka. Niestety kupiliśmy ci już bilet. Po prostu pojedź tam na 2 dni. Na pewno ci się nic nie stanie. Z ludźmi możesz się spotkać codziennie, a babcia może w każdej chwili nie puścić. Kropka, kropka, kropka.
Niż? Cholera ma, Alex. Bądź mężczyzną. No dobrze. Kropka, kropka, kropka. Pojadę tam. O której mam autobus? Za godzinę. Idź i się spakuj. Przygotuję ci jedzenie na podróż. Wspaniale, po prostu wspaniale. Dobra, on się będzie pakował. Się spakuje, napatrzymy rzeczy, trochę ubrań. Magazyny z łóżka? Ech! Kropka, kropka, kropka. Jakie to magazyny? I co to za ech? Nie, nie wnikam. Wszystko? No jasne, magazyny masz, to możesz iść. Aha, gram. Mogę coś jeszcze wziąć? Zapiszę. Może się odleję. Czemu nie mogę powiedzieć bliżej klopa? I idę stąd. Sukuru.pl? Nie ma tej kryptoreklamy. Nie, nie ma tu nic. Tak to się zaczęło. Kropka, kropka, kropka. Czy ktoś wysiada w tym miejscu? Tak. Na nieszczęście. Teraz już muszę dojść na pieszo. Idę w tamtą stronę. Nie mogę iść w tamtą stronę. Wspaniale. Kropka, kropka, kropka. Jeszcze deszczu brakowało. Zamknij się. Ue. Chodź tu. Jezu. Co to? Jakaś małpa? Muszę się pośpieszyć. Coś się tam jeszcze kawałek. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, już jesteśmy. Aha, to jest wejście. Ach, Alex. Kropka, kropka, kropka. Proszę wejść do środka. <laughs> Wygląda jak Dumbledore. Autobus się spóźnił, prawda? Kiepska pogoda, babcia coś tam, dobra, podała ci zabrać popicia. Co u ciebie, Alex? Po staremu? Zabawa całymi dniami?
W zasadzie, czemu to nie jest oddzielone spacjami? Nie rozumiem tych napisów. Nie widzę, że... Ale widzę, że sporo się tutaj pozmieniło, coś tam, coś tam, masz rację, coś tam, coś tam, w końcu to 10 lat. Ludzie okolicy, nawet ja, nie przesadzaj, ale dobrze się trzymasz, więc kropka, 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 opowiadaj, co się tutaj działo przez te lata. <laughs> Nie mogę z tej miny. Się wygląda, jakby tak dziko uśmiechał. O matko, teraz będzie taka długa odpowiedź. Dobra. Miasto duchów? Czuję się jak na wosie. Przez okol i C. Przeszła epidemia. Zamknij ryj. Zamknij ryj. Zamknij ryj. Dobra. Tak. W kolejnych latach mogło... Dobra. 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 Wliczając ciebie? Tak. 5 osób. Tylko 5 osób? Ja, ty, twoja babcia, pokojówka oraz pewien bezdomny o imieniu Charlie. A, bla, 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 bla. Tajemnica. Pora iść spać. Kropka, kropka, kropka. Jutro będę musiał porozmawiać z babcią. To miejsce jest lekko przerażające. On śpi? Z otwartymi oczyma? No wstawaj! Kurde, mogłem liczyć bicia. What the fuck? Co to? Okej. Ekwipunek? Nie ma nic. A, muza. Nie. Spadam stąd. Fuck.
Kurde, muszę tam iść. Ja też się nie czuję dobrze, stary. Okej. <laughs> Nie ma to jak rozbicie skał dłonią. Są takie kawałki. Kropka, kropka, kropka. Mają co innego powiedzieć. <gasps> Ludzkie kości. Nie? O. Nie, ja chcę wracać. Bądź mężczyzną. Hello? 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 Czy jest tu ktoś? Fuck. Krew. O, błyszczy. Ogłoszenie. Dnia 9 sierpnia 00. Prosimy wszystkich o opuszczenie szpitala. Zapisze specjalna grupa do walki z epidemią. Chorzy i cały personel muszą zostać przeniesieni do najbliższego szpitala. Tam zostaną poinformowani o tym, kiedy i jak powrócić do miasta. Szpital. Właśnie, jakim sposobem? No. Co to? Nie. I idę stąd. Fuck. Co to jest? Są drzwi? Nice. Świeci. Apteczka. What the... Co to tak krzyczy? Jezus.
Zabiłem je. Kogo? Apteczka? Mam apteczkę. <laughs> Mała główka. Potworów. Okej. Idziemy za panem. To już? Dobra, idziemy. Turysta złomiarz. Można powiedzieć, że złomiarz. Ale kto? Nie widzisz. Do babci. Dobra. Ja się boję. On mnie jeszcze bardziej straszy. O co tu chodzi? Stałem z nim sam na sam, ale z kim? Idioto, powiedz mi z kim? Jest ciężko. No właśnie, to chytne tunele. Można przejść opuszczoną fabrykę. Uuu, szybki resp. Kropka, kropka, kropka. Fabryka. Gdzie jest przejście? Unikajmy tego miejsca, faktycznie. Gdzie jest ta fabryka? Muszę stąd wynosić za wszelką cenę. Dobra, wal się. Ale uważaj. Dobra, idziemy. Aha. Co to?
Niewidoczne co? Fuck, nie mogę tędy przejść. Gdzie ja mam iść? Tutaj? Co to, co to, co to, co to, co to? Kurwa. To wygląda jak kibel. Ale muza. Okej, coś mamy. Znaleźć dokumenty fabryki. Zapiszemy od razu. Ekwipunek. Kroki, o Jezu, ile kropek. Dokument, dobra, dobra. Same nowe informacje o... Tutaj jest najnowsza historia zapisana po fabryki pisana w okolicy. Niezwykłe warunki w okolicy, które mogły nam przysłużyć w przyszłości. Kupiliśmy tę fabrykę sporo pieniędzy, ale patrząc na perspektywę czasu opłacało się. Dobra, dobra, opłaciło się. Halucynacje? Oni tu stworzyli wirusa? Wirus nazywa... O cholera. XR253. Niezła nazwa. Morderczy wirus. Po co im morderczy wirus? Zdolny do małego miasta. Aż w końcu sama nas przyszła. Babcia? Charlie popracował. O nie, Charlie jest zarażony. Albo był. O kurde. O. O Jezus, mogę stąd iść. Muszę zrobić co? Aktywować śluzę. Może tutaj. Nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Dobra. Zapiszemy. Dobra, ja tu już kończę. Subskrybujcie, polubcie, mówcie o tym swoim ziomkom, a ja zrobię kolejny odcinek, kiedy tylko będę mógł. Pa, pa!